Mongolia. Kraj rozległych stepów, koni galopujących po horyzont, jurt i nieujarzmionej przyrody. Ale za tym romantycznym obrazem kryje się kultura tak pełna kontrastów i fascynujących rytuałów, że dla wielu Europejczyków może wydawać się wręcz nieprawdopodobna. Szczególnie gdy spojrzymy na pozycję kobiet i to, jak wygląda ich droga do małżeństwa. Kobiety w Mongolii od wieków odgrywały ważną, choć nie zawsze jednoznacznie rozumianą rolę. W społeczeństwie tradycyjnym są strażniczkami domowego ogniska, ale równocześnie potrafią być wojowniczkami, pasterkami, liderkami lokalnych społeczności. W czasach Czyngis-chana kobiety nie były jedynie dodatkiem do mężczyzn. Żony wielkich chanów często doradzały w sprawach polityki i strategii. Współczesne Mongołki dziedziczą po nich siłę, dumę i wytrwałość, choć nie zawsze mają wybór w kwestii swojego losu. Wejdźmy więc w świat, gdzie tradycja splata się z surowością klimatu, a rytuały ślubne potrafią przypominać rytuały inicjacyjne z pradawnych opowieści. Zacznijmy od jednej z najbardziej zdumiewających praktyk, tak zwanego testu odporności. To zwyczaj, który do dziś przetrwał w niektórych regionach Mongolii, szczególnie wśród ludności koczowniczej. Młody mężczyzna, który chce poślubić wybrankę, nie może po prostu poprosić o jej rękę. Musi najpierw udowodnić swoją siłę i determinację. W jaki sposób? Otóż dziewczyna zamyka się w jurcie, a kandydat musi spróbować do niej wejść. Brzmi niewinnie? Problem w tym, że kobieta i jej rodzina robią wszystko, by go powstrzymać. Rodzina narzeczonej staje się fizyczną przeszkodą, bracia, kuzyni, a czasem nawet matka dziewczyny zatrzymują zalotnika, stosując nie tylko siłę słów, ale i rąk. Dochodzi do sytuacji, w której młody mężczyzna dosłownie siłuje się z przyszłymi teściami, by udowodnić, że naprawdę mu zależy. Jeśli mu się powiedzie i dotrze do środka jurty, może porozmawiać z ukochaną. Ale to dopiero początek. Kolejnym elementem tradycyjnego mongolskiego wesela jest tak zwana ceremonia mleka. W czasie tej uroczystości panna młoda i pan młody oddają hołd przodkom i duchom miejsca. Mleko, symbol czystości, życia i płodności, odgrywa tu kluczową rolę. Młoda para skrapia mlekiem cztery strony świata, często wykonując tę czynność na specjalnie przygotowanym ołtarzu lub po prostu przed jurta. Jeśli ceremonia zostanie wykonana niedbale, uznaje się, że duchy mogą się rozgniewać, a małżeństwo nie przetrwa. Dla Mongołów to nie tylko symbolika, to realna siła, którą trzeba szanować. Ciekawym aspektem mongolskich ślubów jest też tak zwane kupno panny młodej. Choć może brzmieć kontrowersyjnie, w praktyce ma to wymiar bardziej rytualny niż handlowy. Rodzina pana młodego przynosi do domu narzeczonej prezenty. Zazwyczaj są to barany, kozy, skóry, mleczne produkty i inne dobra, które symbolizują gotowość mężczyzny do założenia gospodarstwa i utrzymania rodziny. Oczywiście im więcej prezentów, tym lepiej świadczy to o statusie młodego człowieka.
Ale tu znów pojawia się interesujący szczegół. Jeśli rodzina dziewczyny nie uzna tych darów za wystarczające, może odmówić ślubu. Młodzieniec wtedy musi zdobyć więcej zasobów, a nawet może zostać zmuszony do odbycia dodatkowych prób męstwa, na przykład pracy u przyszłych teściów przez kilka miesięcy. Takie próby przypominają nieco biblijne czasy Jakuba pracującego dla Labana, by poślubić Rachelę. Ale Mongołowie mają swoje własne mity i symbole, zakorzenione głęboko w szamańskiej przeszłości. W niektórych regionach Mongolii nadal praktykuje się rytuały mające odpędzić złe duchy od nowożeńców. Przed wejściem do jurty młoda para musi trzykrotnie okrążyć ją zgodnie z ruchem słońca. To ma zapewnić błogosławieństwo niebios i ochronę przed złymi mocami. Czasem towarzyszy temu bębnienie, śpiewy i kadzidła z jałowca. Wszystko po to, by nowa rodzina zaczęła życie z czystą energią. Co ciekawe, sama uroczystość ślubna trwa zazwyczaj kilka dni i przypomina coś pomiędzy rodzinnym festynem a rytuałem duchowym. Goście, często ponad stu, rozbijają jurty wokół gospodarstwa rodziny panny młodej, a ceremonia jest pełna śpiewów, tańców i ucztowania, które może trwać nawet do momentu, aż skończy się mleko kumysowe, czyli sfermentowane mleko kobyle. To napój, który w Mongolii uchodzi za święty i nieodzowny element wszystkich ważnych okazji. W kolejnej części odkryjemy jeszcze bardziej zaskakujące rytuały, w tym tak zwane porywanie panny młodej, które do dziś zdarza się na mongolskich stepach. Ale zanim do tego przejdziemy, nie zapomnij zasubskrybować i zostawić łapki w górę, przed nami jeszcze więcej nieznanych i fascynujących historii z serca Azji. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych i budzących emocje zwyczajów, który przetrwał w niektórych regionach Mongolii, jest tak zwane porywanie panny młodej. Choć w dużych miastach praktyka ta jest już marginalna i oficjalnie zakazana, to na prowincji, szczególnie w stepowych obwodach, bywa traktowana jako element tradycji, który ma ugruntować pozycję mężczyzny i podkreślić jego determinację. W teorii wygląda to tak: zakochany młodzieniec, często za wiedzą i zgodą dziewczyny, umawia się z nią na porwanie. Z pomocą przyjaciół zjawia się niespodziewanie, często podczas jej codziennych obowiązków, i porywa ją do domu swojej rodziny. Tam dziewczyna zostaje na kilka dni, podczas których rodziny negocjują warunki małżeństwa. Ale w praktyce ten zwyczaj nie zawsze przebiega pokojowo. Zdarza się, że dziewczyna nie wyrażała wcześniej zgody, że zostaje dosłownie uprowadzona z drogi, pod pretekstem obyczaju. W takich przypadkach kobieta znajduje się w dramatycznym położeniu, zwłaszcza że w tradycyjnej kulturze powrót do domu po takim porwaniu bywa postrzegany jako hańba.
Rodzice dziewczyny, nie chcąc zrujnować reputacji córki, często godzą się na ślub, nawet jeśli odbył się on w atmosferze przymusu. Rząd Mongolii oraz organizacje międzynarodowe starają się z tym walczyć, edukując lokalne społeczności i penalizując takie działania, ale mentalność nie zawsze zmienia się w tempie narzuconym przez prawo. Nie oznacza to jednak, że każda mongolska kobieta jest ofiarą takich tradycji. Wręcz przeciwnie, wiele Mongołek wykazuje ogromną siłę i samodzielność. Są one dobrze wykształcone, często stanowią większość studentek na uniwersytetach, a w życiu codziennym nie boją się podejmować decyzji i walczyć o swoją pozycję. W jurcie to kobieta zarządza domem, ustala harmonogram dnia i decyduje o gospodarstwie. Tradycyjnie mówi się, że mężczyzna wychodzi z jurty z rana i wraca wieczorem, a przez cały dzień to kobieta jest głową domostwa. Co więcej, Mongołki potrafią łączyć nowoczesność z tradycją. Mimo że wciąż uczestniczą w obrzędach przodków i noszą narodowe stroje podczas uroczystości, nie stronią od smartfonów, TikToka i popkultury. Coraz więcej kobiet angażuje się też w politykę, media i edukację, a ich głos w społeczeństwie zyskuje na znaczeniu. Mimo wszystko ślub pozostaje dla wielu z nich jednym z najważniejszych wydarzeń w życiu. Często towarzyszy mu nie tylko seria rytuałów, ale też długie przygotowania, od haftowania własnoręcznie sukni po wybór odpowiedniego dnia, konsultowany z szamanem lub astrologiem. Wierzy się, że ślub zawarty w niekorzystnym dniu może przynieść nieszczęście, dlatego kalendarz księżycowy i porady duchowe są tu niemal tak samo ważne jak uczucie między dwojgiem ludzi. Warto wspomnieć również o tak zwanej wymianie ról. W niektórych regionach praktykuje się coś na kształt próbnego małżeństwa, które ma pomóc młodej parze sprawdzić, czy potrafią ze sobą współistnieć. Kobieta przenosi się na pewien czas do domu narzeczonego, gdzie uczy się jego zwyczajów i codziennych obowiązków. Jeśli rodzina uzna, że nie pasuje do ich stylu życia, może zasugerować zerwanie zaręczyn. Analogicznie, mężczyzna bywa wysyłany do domu wybranki, gdzie sprawdzana jest jego zaradność, szacunek dla starszych i gotowość do pracy. Choć w dzisiejszych czasach taka wymiana nie jest już obowiązkowa, wielu starszych nadal uznaje ją za wartościowy test dojrzałości. Inna ciekawostka to kwestia nazwisk. W Mongolii, wbrew temu, co może się wydawać, wiele kobiet po ślubie nie zmienia nazwiska. Nie istnieje tu również nazwisko rodowe w rozumieniu europejskim. Każdy Mongoł nosi imię osobiste oraz imię patronimiczne pochodzące od ojca. Dlatego kobieta, wychodząc za mąż, nadal funkcjonuje pod swoim imieniem i imieniem swojego ojca. To element, który dodatkowo podkreśla indywidualność kobiety nawet w systemie patriarchalnym.
W ślubnym stroju panna młoda prezentuje się niczym bohaterka z legendy. Kolorowe hafty, długie rękawy, ciężkie ozdoby z korali i srebra, a przede wszystkim słynna czapka z dwoma bocznymi skrzydłami, symbolizującymi godność i łączność z przodkami. Ten strój, zwany dil, noszony jest z dumą, a jego przygotowanie często zajmuje wiele miesięcy. Podczas wesela odbywa się też rytuał spożycia wspólnego pokarmu. Młoda para dzieli się miską z baranim tłuszczem, co symbolizuje dobrobyt, siłę i wspólnotę. Im więcej jedzą, tym lepiej wróży to ich przyszłości. Przypadkowe odstawienie miski czy pozostawienie resztek bywa uznawane za zły omen. Ale to nie koniec zaskoczeń. W trzeciej, ostatniej części opowiemy o tym, co dzieje się po ślubie, jak wygląda życie kobiety w mongolskiej rodzinie i dlaczego niektóre z nich wcale nie zamieszkują ze swoimi mężami. Zasubskrybuj, żeby nie przegapić tej niezwykłej opowieści. Po hucznym weselu, tańcach, pieśniach, rytuałach z mlekiem i tłuszczem baranim oraz błogosławieństwach duchów, życie mongolskiej kobiety dopiero nabiera właściwego kształtu. W przeciwieństwie do wielu innych kultur, gdzie po ślubie żona przeprowadza się do domu męża i podporządkowuje się jego rodzinie, w Mongolii sprawy mogą wyglądać zupełnie odwrotnie. W niektórych regionach, zwłaszcza wśród koczowników i rodzin bardziej tradycyjnych, obowiązuje zasada matczynego dziedzictwa. Młody mąż przez pierwszy rok, a czasem nawet kilka lat, zamieszkuje w domu swojej żony i pomaga jej rodzinie w codziennych obowiązkach. Dopiero później, jeśli para zdecyduje się prowadzić wspólne życie z dala od obu rodzin, budują własną jurtę i tworzą niezależne gospodarstwo. To swoista próba lojalności i oddania. Mężczyzna, który potrafi zaakceptować reguły narzucone przez teściów, zdobywa nie tylko ich szacunek, ale też lepsze perspektywy na przyszłość. Kobieta zaś ma szansę na łagodniejsze wejście w nową rolę, nie jest natychmiast wyrwana ze swojego środowiska i może wciąż korzystać ze wsparcia matki, sióstr i babek. Rola kobiety w mongolskiej rodzinie, choć na pozór tradycyjna, skrywa w sobie ogromną siłę. To ona zarządza domem, decyduje o gospodarstwie, często również dba o finanse, pilnuje dzieci i organizuje wszystkie codzienne rytuały. To ona rozdziela obowiązki, nadzoruje przygotowanie posiłków, a w czasie ważnych uroczystości to właśnie kobieta odgrywa główną rolę w utrzymaniu rytualnego porządku. Mongolskie społeczeństwo, mimo że przez wieki było mocno patriarchalne, zawsze opierało się na niezwykle silnym fundamencie kobiecości. To matka była centrum rodziny, a jej decyzje, choć nie zawsze głośno wypowiedziane, miały często ostateczne znaczenie. Co więcej, kobiety w Mongolii są dzisiaj często lepiej wykształcone niż mężczyźni.
Statystyki pokazują, że to one dominują na uczelniach, szczególnie w dziedzinach takich jak medycyna, prawo czy nauki społeczne. Coraz więcej kobiet zakłada własne firmy, angażuje się w działalność społeczną, edukacyjną i polityczną. W niektórych rejonach to kobiety stają się liderkami lokalnych społeczności, organizują wydarzenia kulturalne, a nawet reprezentują swoje wioski na szczeblu regionalnym. Ale nowoczesność nie wyklucza tradycji. Kobiety nadal uczestniczą w świętach związanych z przodkami, opiekują się ołtarzami rodzinnymi, przygotowują jedzenie na święta zgodnie z dawnymi recepturami i uczą córki, jak prawidłowo wykonywać gesty rytualne podczas ceremonii. Co ciekawe, kobieta nie może w Mongolii poślubić mężczyzny z tego samego klanu, nawet jeśli są tylko dalekimi kuzynami. System klanowy jest nadal żywy i ściśle przestrzegany, a naruszenie tej zasady może prowadzić do odrzucenia przez społeczność. Dlatego przyszli małżonkowie często konsultują się z rodziną i szamanem, by upewnić się, że nie należą do tej samej linii. W małżeństwie kobieta zachowuje dużą autonomię, ale też mierzy się z licznymi obowiązkami. Oczekuje się od niej gościnności, zdolności do pracy fizycznej, opieki nad dziećmi i starszymi, a także aktywnego udziału w życiu społeczności. W wielu przypadkach kobieta prowadzi dom praktycznie sama, ponieważ mężczyzna przez większość czasu zajmuje się wypasem zwierząt i może być nieobecny tygodniami. Wtedy to właśnie na niej spoczywa ciężar życia codziennego, decyzji, a także wychowania dzieci. Mongolskie dzieci są od małego uczone samodzielności, ale to matka uczy je podstawowych wartości, szacunku dla natury, dla duchów przodków i starszych, a także odwagi i cierpliwości. Bardzo ważną rolę pełni też babka. W wielu rodzinach to ona przekazuje wnuczkom wiedzę o dawnych rytuałach, o ziołolecznictwie, o modlitwach do gór, nieba i wody. Tradycja kobieca przekazywana jest tu ustnie, z pokolenia na pokolenie, nie w formie książek czy dokumentów, ale poprzez opowieści przy ogniu, śpiewy i codzienne działania. Mimo wielu zmian społecznych kobiety Mongolii nadal żyją między dwoma światami. Tym, który symbolizuje surowy step i pradawne duchy, a tym, który przychodzi wraz z internetem, smartfonami i globalizacją. Potrafią być jednocześnie wierne tradycji i nowoczesne, dumne ze swojego pochodzenia, ale też otwarte na świat. Być może właśnie w tej równowadze tkwi ich prawdziwa siła. Mongolska kobieta, matka, żona, wojowniczka, opiekunka ognia, strażniczka duchów, jest symbolem nie tylko wschodniej Azji, ale całej ludzkości. I choć wiele z jej rytuałów może wydawać się nam dziwnych, to każdy z nich niesie ze sobą sens, który warto poznać, zrozumieć i szanować. Jeśli podobała Ci się ta opowieść, zostaw subskrypcję, kliknij łapkę w górę i daj znać w komentarzu, które z tych zwyczajów najbardziej Cię zaskoczyły. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o innych ludach świata i ich nieznanych obrzędach, koniecznie zostań z nami, bo to dopiero początek fascynujących podróży.